Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rise of Kingdoms, kolejnym od daily odcinku e, i można to tak nazwać taką serią, kolejnym odcinku z serii um, dalszego rozwoju sojuszu. Po prostu pokażę Wam, jak się sojusz e, rozwija, a terytorium, to w sumie takie rzeczy, które pokazuję na każdym odcinku z, prawie na każdym odcinku z Rise of Kingdoms, ale też y, powiem Wam takie zmiany. E, nie chcę zbyt często robić tych odcinków, bo jednak aż tak dużych zmian e, nie ma częstych. E, no i też po prostu no, niektórych spraw e, nie poruszam na tych odcinkach, więc nie ma aż tyle rzeczy, żeby na tych odcinkach e, mówić, ale się nazbierają też. No i też myślę, że fajne dla człon- aktywnych członków naszego sojuszu jest, są takie materiały, żeby sobie posłuchać, co się dzieje z roli e, lidera sojuszu, z mojej roli. E, więc tak, aktualnie tak wygląda nasze terytorium. Cały czas tutaj się budujemy, z, żeby nowe punkty zbioru e, uzyskiwać. Terytorium, no to tak tu wygląda z tym. E, punkty, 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 punkty surowców sojuszu dwadzieścia dwa. E, jak zbudujemy kolejną flagę, dwadzieścia trzy będzie. trzydzieści jeden osób, e, dwadzieścia siedem milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy siły. E, zmalało trochę, ale to wzrośnie e, na spokojnie. Dzisiaj bądź jutro już e, wzrośnie. E, technologia, tak aktualnie to wygląda. Tutaj się bardzo rozwinęliśmy. Bardzo, nie bardzo. No, po, po jeden tutaj w każdej technologii, jak na ten moment, ale jak na liczbę naszych graczy to jest dobrze. I, i taka informacja. Mm, opis się będzie zmieniał. Tak, i nazwa też się będzie zmieniała, ale to zobaczycie na jaką w następnych odcinkach, kiedy to po prostu się zmieni, ponieważ muszę uzbierać klejnoty na to. No i wtedy zobaczycie, jak to się zmieni. I taka informacja, zostajemy z yy, mm, sojusznikami, rodziną, a, no, akademią, tak to można nazwać, bo zostajemy, ale nie do końca. Ym, sojuszu, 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 e, Excalibur Hydra. E, tak, zostajemy, e, tak można powiedzieć, po prostu akademią ich, ale też nie do końca, bo jakby będziemy najba-, jakby jak najbardziej możliwe to będzie, będziemy zależni od siebie, a nie od nich. Um, no ale jesteśmy ich sojusznikami też. No to dopiero od dzisiaj jesteśmy, więc też trudno mi o tym więcej powiedzieć, ponieważ się dogadaliśmy tak, że będziemy jak najbardziej, yy, nie będziemy bazować na nich ani nic, po prostu sobie pomagamy i tak mówiąc jesteśmy ich akademią, no.
No. Mam nadzieję, że to pomoże w rozwoju, e, a wręcz na pewno pomoże. Tutaj coraz więcej e, przejmujemy terenów, e, jak ten sojusz w pełni się nazywa. E, Turan Empire. E, coraz więcej ich terenów przejmujemy, bo tutaj są nieaktywni gracze. Nieaktywni. Mm, dowódców wam mogę pokazać. Pokazać, pokazać, pokazać. E, dowódcy. Tak wygląda sprawa, jeżeli o, tak wygląda, jeżeli chodzi o dowódców.
Ich halte durch.
U mnie tutaj.
Si je n'y suis my enemy.
لم يعد لهم ناصر.
No. I co wam tu jeszcze mogę pokazać? Odkryłem sto procent, jeżeli chodzi o mgłę. Całą mgłę, mgłę rozproszyłem dzisiaj. Wszystko tutaj yy, zrobione. I co tak jeszcze wam mogę pokazać? No właśnie, nie masz tyle rzeczy o sojuszu wam do pokazania. Więc no, co mogę pokazać? Co mogę pokazać? Na pewno będziemy powoli zmierzać też tutaj do, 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 do Sanktuarium Wiatru, które jest przyjęte przez e, Spa, tak, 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 Rise of Spartans. No, są silni, przez nich też się przenosiliśmy ze wcześniejszego miejsca. No ale będziemy zmierzać ku temu sanktuarium i mam nadzieję, że wtedy, kiedy zmierzymy się tam, damy radę je przejąć. Taką mam nadzieję. No cóż, tutaj budujemy kolejną flagę. Mogę wam pokazać też um, rankingi. Jeżeli ktoś nie gra w tym królestwie, to pewnie go to ciekawi, jak tu wygląda, jeżeli chodzi o, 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 o rankingi. Um, Excalibur e, Hydra na szóstym miejscu, jeżeli chodzi o ranking siły sojuszu. My jesteśmy na trzydziestym dziewiątym. No trochę spadliśmy przez to, że silniejsi gracze ostatnim czasem odeszli, ale to nie przez, to nie głównie tego wina, e, że o tyle spadliśmy, tylko to, że po prostu nieaktywni gracze e, mieli powrócić, ale jednak nie powracają do gry i są wywalani. E, po prostu poprawiamy aktywność i tak dalej. Ranking zabójstw sojuszu, dwudziesty drugi jesteśmy. E, Excalibur Hydra, tak jak w poprzedniej, poprzedniejszym rankingu, na szóstym miejscu. E, flagi sojuszu, e, my na czterdziestym drugim. Trochę wzrośniemy jeszcze, bo cały czas te flagi budujemy. Excalibur Hydra tutaj jest na siódmym miejscu.
E, siła indywidualna, tutaj nie sięgam do rankingu. E, liczba po... No, widzicie sami tą nazwę. E, jest na dwieście sześćdziesiątym trzecim, całkiem nieźle, myślę, tak, tak e, bynajmniej e, sądzę, że całkiem nieźle. I tak z ciekawości z, sprawdzimy, czy jest tu jakiś gracz z Excalibur Hydra. Tak szukam, szukam. Czy jest tu jakiś gracz od nich? A jeżeli jest, to z-, zobaczymy na jakim miejscu. Bo tak w sumie z ciekawości z, chciałbym e, sprawdzić. No cóż, nie mogę znaleźć. No w top sto myślę, że na pewno jest. Tak bynajmniej mi się wydaje. Dużo w ogóle jest osób bez, bez żadnego sojuszu, bo oni skaczą. O! Na siedemdziesiątym miejscu jest. Dobra, poziom ratusza też tu nie sięgamy. Tutaj raczej mi się nie chce szukać. Yy, no. E, tutaj chcę wskoczyć na nowo do rankingu, bo byłem w tym rankingu na około sześćsetnym miejscu. Później spadłem przez mniejszą aktywność, jeżeli chodzi o zbieranie, zajmowałem się innymi rzeczami. Tutaj spadłem. E, król ekspedycji. Ekspedycji na razie nie ruszałem. Tak, to tak? Tak, e, o ekspedycję mi chodzi. E, ekspedycji na razie nie ruszałem, bo to trochę stoję w miejscu. Jak dowódców ulepszę, to wtedy ruszę bardziej. Tak myślę, że kilka na raz zrobię. Punkty wyczynu. Tak tutaj jestem. Tak tutaj się znajduję. Oddziały wam też mogę pokazać. Suma jednostek sto czterdzieści pięć tysięcy, no prawie sto czterdzieści sześć tysięcy. Siła oddziałów trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset. Um, pozdobywałem troszkę z wiosek e, pierwszych jednostek, ale to, to nie aż tak dużo, jak myślałem, że mogę zdobyć. E, poulepszam ich e, na trzeci poziom. No i w sumie co ja wam więcej mogę tutaj pokazać, ukazać i tak dalej. Co ja więcej wam tu mogę ukazać, pokazać? Um, nie mam zielonego pojęcia. Mam mało surowców, bo dopiero co na technologię dawałem. E, znaczy um, naukę o własną dodawałem.
Ich mag scheitern.
No i w sumie to by było dzisiaj na tyle.
Mein Sohn wird unsere ruhmreiche Linie weiterführen.
Zapraszam wszystkich tutaj do sojuszu. Na ten moment sojusz Mroczny K w królestwie dwa osiem dziewięć osiem. Zapraszam tutaj każdego. No, na następnych odcinkach pokażę wam, jak się pozmienia nazwa, opis e, i tag. I, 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 i jak się terytorium będzie powiększało, to będę pokazywał na każdym odcinku. E, I taka jeszcze dla was informacja. Już e, w tym tygodniu będę chciał, e, znaczy w następnym tygodniu, bo w sobotę wlatuje ten odcinek i w sobotę nagrywam. E, w następnym tygodniu będą pojawiały się odcinki z innych gier. Już za dwa tygodnie, znaczy za tydzień, mm, za tydzień, półtora, będą pojawiały się odcinki takie vlogowe, jeżeli uda, vlogi, jeżeli uda mi się ogarnąć yy, program do montażu. Więc to by było dzisiaj na tyle. Dzięki wam za oglądanie, za wytrzymanie z moim gadaniem. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie napisać komentarz. Jeżeli macie pomysł też na inne odcinki albo na jakieś gry, które by mogły się u mnie pojawić, bo jestem tylko ciekawy, co byście chcieli widzieć, to no, możecie napisać to w komentarzu. Więc to by było na tyle. Wszystko jest w opisie. Muszę przestać y, cały czas mówić, że was żegnam, to by było na tyle, to by było na tyle, bo za dużo tego gadam. Trzymajcie się i cześć.